Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Gościu, jak masz na imię i na nazwisko? To on by powiedział Phil Collins.
Phil Collins and you are listening to RMF FM.
Tak by powiedział. A wiecie dlaczego by tak powiedział?
It rocks! No.
Wiecie dlaczego? Bo tak się nazywa. Phil Collins, Can't Stop Loving You.
Patrz, jaki zbieg okoliczności, nie?
A powiedzielibyście?
A, no.
Tak i w ogóle nic nie zmieniał, nawet po żonie nie wziął nazwiska. Nie, normalnie Collins, cały czas Collins. Ale teraz poważny temat. Rzecznik prasowy Komendy Głównej Policji poinformował o liczbie dotąd wystawionych mandatów za brak maseczek. To już ponad 55 tysięcy mandatów.
I bardzo dobrze. Po kropelce, po kropelce i się ta koronawirusowa dziura budżetowa pomału zasypie.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Lizot i weekend w RMF FM. No do weekendu to jeszcze trochę by trzeba było zaczekać, ale wtorek już jest, poniedziałek za nami.
No tak. No.
Będzie dobrze, dacie radę z RMF FM.
Czwartek przed nami, środa się nie liczy. <laughs> A ja tutaj, bo tutaj zabrnąłem na jakieś peryferię internetu do pudelka.
O, czekaj. Jest, delikatnie się zaczerwienił. Co tam się wyprawia na pudelkach?
Tak. No i cytuję. Wybredna Jessica Mercedes przed Halloween chce mieć dynię jak Kim Kardashian.
Dynie jak Kim Kardashian.
Jak tak właśnie?
Szlachetne postanowienie, ale to chyba trzeba jakieś operacje zrobić, nie?
No. Tak.
Jakieś silikony wszczepić, dynie jak Kim Kardashian. No bo jak?
No chyba tak, ale w sumie to podam taką ciekawostkę.
No.
Największe dynie to ma mało znana piosenkarka amerykańska Donice Baloney. Pisze się Donice Balony.
Tak, wielki talent, wielki talent.
Wstawaj, szkoda dnia.
Tutaj są ważniejsze sprawy.
Co jest ważniejsze?
No ważą się losy kraju, prawda?
Gdzie?
No piszę, tutaj czytam sobie w internecie. Jarosław Kaczyński właśnie traci szansę na odegranie wymarzonej roli emerytowanego zbawcy narodu, pisze publicystka Onetu, proszę pana. Tak jest.
Traci, bo nie poszedł na emeryturę, no. Jeśli dalej będzie zwlekał, to Jarosław Kaczyński zostanie jedynie zbawcą narodu, nie emerytowanym.
No.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Czym zajmują się naukowcy w dobie koronawirusa? Na uniwersytecie w Princeton zbadano, że koronawirus w trakcie rozmowy najbardziej roznosi się przy głosce P. P, P.
Aha.
To już było widać przy Princeton, jak żeś nabeblał w ten mikrofon.
Tak.
To głoska P powinna być zakazana w strefie czerwonej, a w strefie żółtej ograniczona tak, nie wiem, do jednej głoski P na 6 słów.
Aha. No to na przykład w Sejmie to będzie, to od samej góry trzeba zacząć, nie? No w Sejmie będzie tak, a nie remierze, a nie osłanki i anowie osłowie.
To jest nic, chłopie.
<laughs> No.
Wymyśl sobie teraz tak, że najgorzej będzie na meczach.
No.
No to spróbuj to.
No.
Kto wygra mecz?
Aha.
Polska!
Olska!
Kto?
Olska, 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 Olska!
Polska! Kto? Polska, Polska, Polska!
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia.
Grupa Wham. Wake Me Up Before You Go Go.
Obudź mnie, zanim pójdziesz, pójdziesz.
Drugi najpopularniejszy przebój grupy Wham to Last Christmas, choć od wczoraj widziałem, chodzą takie memy po internecie. W 2020 Last Christmas raczej bym nie grał.
Mhm. No ja przetłumaczę.
Nie,
Last Christmas, ostatnie święta, tak?
Tak, to brzmi nie za dobrze po tym roku. Dobrze, uwaga, info, ciekawostki. Na parkingu pod jednym z centrów handlowych w Lublinie mieszkaniec miasta zauważył grupę 5 mężczyzn, słuchajcie, którzy znosili worki do samochodu. I o jego to zaniepokoiło, zawiadomił policję i okazało się, że to byli złodzieje, którzy kradli ubrania i zabawki. Tadam.
Ubrania i zabawki?
A, no patrzcie, jak ten czas leci.
Tak.
Niedawno jeszcze było lato, a to już Mikołaj wysyła elfy po prezenty.
Wstawaj, szkoda dnia.
Zajmujemy się tym, co ważne i tym, co najbardziej aktualne.
No.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości i wicepremier Jarosław Kaczyński rozpoczął autokwarantannę po tym, jak miał kontakt z osobą zakażoną koronawirusem.
A czym?
Dobra, więc czym się różni kwarantanna od autokwarantanny?
No, autokwarantanna, chłopie, to jest wtedy, jak nie jeździsz autem z powodu zabrania ci prawa jazdy, bo miałeś kontakt z policją. O.
No dobra, ale prezes Kaczyński nigdy nie miał prawa jazdy, bo by musiał mieć gaz w manetce.
No.
No to jemu jest łatwiej, bo jest do autokwarantanny przyzwyczajony.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
To jest dobre pytanie. How do you do? Jak się macie? Halo, halo?
Ech, nie chce mi się.
Dokładnie. Komuś jeszcze się czegoś nie chce? Halo?
Nie chce mi się z tobą gadać.
No.
Dziękujemy, mamy wszystko. Dobra, to teraz zmieniamy temat. Mariusz, tu mam coś dla ciebie. Twoja ulubienica Małgorzata Rozenek.
Ojoj.
Coś, tu proszę bardzo, jest informacja. Nie rozpoczyna pracy bez kawy z kolagenem.
Ach, no nie wierzę. No, a moja pralka nie zaczyna prania bez kalgonu.
No.
A ja też wolę kawę z kalgonem, bo mi kamień na zębach nie osiada.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia.
RMF FM.
Tomkowicz, Olbratowski, Kałamaga i najświeższe informacje.
Mm.
Poboczem autostrady A4 szedł na kolanach mężczyzna z różańcem i krzyżem w dłoni. Taką informację przeczytałem. Po zatrzymaniu przez policję tłumaczył, że idzie na pielgrzymkę do Częstochowy.
Mm.
Doszedł do bramek płatnej autostrady.
Ale ciekawe, ile wynosi opłata autostradowa dla pieszych na kolanach.
O, powiem ci, że nie mam zielonego pojęcia, ale różaniec i krzyż trochę działa jak chip.
No.
Powinni wpuszczać ich na autostradę bez kolejki wiatoilem za darmo.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.